Jednak odstał od wilków, chociaż ciągle jest w pobliżu ich nory. Wybrał drogę włóczęgi, odkrywcy. Ma swoje ulubione miejsca w puszczy i coraz częściej do nich wraca. Wszystko go interesuje, a w upał najbardziej nęci niepozorny strumień. Edukacji ciąg dalszy. Czy to nadaje się do zjedzenia? Nie mogę uwierzyć, że szykuje się do polowania. Gdyby to był stary, doświadczony kruk, to najpierw śledziłby ofiarę, jej zachowanie, a dopiero potem zaatakowałby z premedytacją w najlepszym momencie. Ale on? Młodzik? Taki hałas nie robi na nim wrażenia? Nie rozumiem dlaczego. Wiem, że zna ludzi, nie musi się ich obawiać, więc może są mu obojętni. Skąd ma wiedzieć, że przed chwilą ten obcy zniszczył wilczą rodzinę? Tę, przy której on żył dostatnio i bezpiecznie.
Ma dopiero cztery miesiące, a już tyle doświadczeń. Podziwiam jego świetną pamięć i umiejętność wyciągania wniosków. Szybko opanował sztukę regularnego patrolowania okolicy, gdy odkrył, że na drodze łatwiej o zdobycz. Nieraz już posilał się potrąconymi czy przejechanymi przez samochody zwierzętami. Spryciarz. Odmieniec. Ciągnie go do ludzi, przy nich może łatwiej się pożywić. Zrozumiałem wreszcie jego prawdziwą naturę. Owszem, jest drapieżnikiem, jest padlinożercą, ale nade wszystko to szperacz, poszukiwacz. Oto co znaczy być prawdziwym krukiem. Nie jest wybredny. Mówią, że kruk zjada wszystko, co może pokonać, a wszystko może paść jego łupem, od dżdżownicy po wieloryba. Jest nadzwyczaj wszechstronny i wspaniale wykorzystuje każdą nadarzającą się okazję.
Dziwny kruk. Tam, gdzie innego przepłoszyłby hałas, on ma się dobrze. Znalazł stały punkt obserwacyjny. Stąd nieźle widać ulubione podwórka. Zachłysnąć się niebem i słońcem. Upajać się lotem, bez obawy, że ktoś zaatakuje. Być wolnym. Mieć pod sobą zieleń rodzinnej puszczy, aż po horyzont. Rozpoznał go. To ten sam obcy, który latem uciekał przez las. Od dwóch zimowych tygodni o zachodzie zlatuje do wsi. Może nocleg w sąsiedztwie ludzi jest bezpieczniejszy, a może szuka czegoś innego. Dziwne ptaszysko.
Świt następnego dnia. Zaraz, zaraz. Coś mu chodzi po głowie. Przecież zna wilcze obyczaje. Obecność wilków zawsze kojarzył z jedzeniem. Wraca po wilczych śladach. Ma go! Postrzelony wczorajszego wieczora jeleń uszedł obcemu, ale nad ranem w lesie niedaleko wsi znalazł go i dopadł samotny wilk. Nasycił wielodniowy głód. Ofiara napoczęta przez wilka to idealny żer dla kruka. Może dobrać się do miękkich trzewi, bo nawet jego mocny dziób nie dałby rady, nie przebiłby twardej skóry. Tyle, że musi poczekać. Myszołowy nie dopuszczają obcych. Nawet między sobą nie potrafią się porozumieć. Myszołów nieprzymuszony nie ścierpi drugiego w pobliżu. Co innego kruk. Nieraz podziwiałem kruki zgodnie żerujące w stadzie. Zwierzęta rzadko dzielą się pożywieniem. Zebrał się w końcu na odwagę i tak długo czekał. Ciekawe, że nie ma obaw przed nowym. Widziałem nieraz, jak kruki boją się nieznanej padliny. Nie on. Nie ma respektu dla szponów. Pewnie obecność drugiego kruka dodaje mu odwagi.
Zawzięty obcy wrócił po swoje, po krwawym tropie. Uratuje chociaż część łupu. Wszyscy uciekli, ale nie on. A, już kojarzy. Tam, gdzie obcy, tam i obietnica pełnego żołądka. Oto kruczy sposób na przetrwanie zimy. Życie w gromadzie. Taki gang w ciągu trzech dni potrafi objeść żubra do kości. Ale te resztki nie należą do nich. Przekonałem się o tym, jak dalece kruki są zależne od wilków. Korzystają z tego, że wilcze kły szybko radzą sobie z twardą i grubą skórą. On w każdym razie, choć nie zawsze bywa pierwszy, bo woli stać z boku, zawsze najada się dosyta. To nowe żerowisko, korpus żubra upolowanego przez wilki, kruki znalazły, gdy wciąż mogły żerować na resztkach jelenia. Obie ofiary są zapasem na wiele dni. Otóż i kruczy sposób. Korzystać z kilku źródeł pokarmu na przemian. Tylko że wilki nie zawsze chcą się dzielić. Kolejna ofiara. Chętnych do niej jest wielu. Jastrzębie i nawet bielik. A on, jak zawsze, zadziorny. Bielikowi też nie odpuści.
Czuje się na tyle pewnie, że da sobie radę bez gromady. Znów samotnik. Z wyboru. Byle zagarnąć jak najwięcej, schować na czarną godzinę, co tylko się da i zapamiętać miejsce kryjówki. Bez wścibskich, którzy mogliby wykraść zdobycz. Pod koniec zimy będzie jak znalazł. Po długiej zimie w kruczym gangu nareszcie sam. Znowu upaja się słońcem całymi godzinami. Zatraca bez reszty w wiośnie. Jak okiem sięgnąć, wszystko jest jego. I puszcza, i znajome podwórka we wsi.